Proszę cię, stary, przecież my jesteśmy braćmi z krwi i kości.
Stary, no widzę, ale ty się urodziłeś w Cheetosach, stary, ja w dżunglach. W dzisiejszym filmie rozpętał się jeden z największych konfliktów na Drop S M P. Ej, a!
Oj, stary!
Ale jeszcze przed tym pamiętajcie o tym, aby zasubskrybować ten kanał z dzwoneczkiem, bo spora część z was tego nie robi, więc bez zbędnego przedłużania zapraszam was do materiału. Jeśli chodzi o mój start, to przebiegł on standardowo.
Mam nadzieję, że dzisiejszy dzień przejdzie do historii i Drop S M P oficjalnie może rozpocząć się za trzy, dwa, jeden, jazda!
Ej, czekaj, czekaj. Dzisiejszy film został nagrany na sprzęcie od sponsora dzisiejszego odcinka, czyli SteelSeries. SteelSeries od lat jest zdecydowanym liderem na rynku gamingowym w Polsce i nie tylko. Wyprodukowali oni między innymi słuchawki Arctis siedem, które zostały ogłoszone mianem najlepszych słuchawek gamingowych według rankingu Forbes. Nie mógłbym zapomnieć o jednej z najszybszych klawiatur gamingowych na świecie, czyli Apex Pro T K L. Osobiście jestem fanem tych dwóch produktów, więc link do nich, jak i całej reszty macie w opisie, gdzie możecie sobie je zgarnąć w naprawdę okazjonalnej cenie. Ale to nie wszystko, bo razem ze Steelem organizujemy konkurs na sprzęt, który możecie wygrać, ale co trzeba zrobić, by wziąć w nim udział? Dowiedz się na moim Discordzie, do którego link znajdziecie w opisie. Na początku połączyłem siły z Felipezą oraz Assassinkiem.
Nie Wigża! Dawaj, dawaj! Dawaj go, gonię go, gonię go!
Assassinek, dawaj go, dawaj, dawaj kreatorka, dawaj kreatorka, dawaj kreatorka, dawaj kreatorka! A końcowo skończyłem na sojuszu również z Felipezą i Assassinkiem, ale po krótkim czasie dołączył do nas Savars.
O,
Ej, tu mister Box leży! Ej, patrz, mister
Box! Box tutaj leży!
Stary, nie masz psychy nam go dać, nie?
Patrzcie.
To nasz
Dobra, kto jeszcze nie otwierał?
Stary, to nasz jest, nie?
dwadzieścia jeden.
Ja nie otwierałem, gimme. Ale to trzeba hokus pokus, czary mary. Felipe to jest siwy stary. O!
Ła!
Emblemat szybkości!
Niestety później zaliczyłem potężną wywrotkę. Dawaj kreatorka, dawaj kreatorka, dawaj, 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 wszystkie. Sinox, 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 dawaj, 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 dawaj. Ej, Xertex, Xertex, plecy, Xertex, obracamy, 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 obracamy.
Co? Paigo!
Ej, bo panowie, ja mam... Ja
Mam go! Knoknij, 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 knoknij. Mam go, mam go, mam go.
No nie, nie knoknąłem!
No my już, my już towarzysz, bijemy się.
Nie! Nie!
A gdzie jesteście, gdzie jesteście, to ja wam pomogę.
Pomocy!
Hej, hej Teddy.
Nie! Nie!
Kenzi!
Nie poddałem się i postanowiłem odzyskać część straconych procentów, zabijając oponenta. Domski Jaksyk, Domski Jaksyk obok mnie. Ej, walę ich, walę ich, walę ich obydwóch.
Wykorzystuj, Kenzi, wali ich.
Walę Domskiego, walę Domskiego.
Dobra, nie, ważniejsze jedzenie.
Jedz, jedz, stary, jedz, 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 jedz. Ja, mi już się wyregenerowało, to, to, to reszta ten.
Jest, tak!
Yeah! Mamy mystery boxa? Otwieraj,
Mamy mystery boxa, ale... O kurde, dostałem jakiś prymat, stary! Co to jest? Szybkości i odporności.
Czego, czego?
Po całej akcji podzieliliśmy się na dwie grupy, ja z Sawarsem poleciliśmy grindować itemy, co nam się udało, a Felipeza z Assassinkiem poszli do Netheru, co im aż tak bardzo nie wyszło.
Mamy się, panowie.
No właśnie...
Najlepiej na świecie, nie?
Jak znaleźliśmy, nie?
Nigdy lepiej nie było.
Chłopie.
Kenzi już jak? Co ty gadasz?
No chłopie, no.
Stary, ja tu jestem tak bogaty, że nigdy tak nie byłem. Jakoś później miałem prawie dwudniową przerwę od serwera, to Łukaszek z Y F L wyszedł z propozycją zaprowadzenia mnie do endu i pokazania mi, co w nim się znajduje. A ty mnie nie zabijesz, jak tam wejdę?
Proszę cię, stary, przecież my jesteśmy braćmi z krwi i kości. Czemu miałbym cię zabić?
Się urodziłeś w Cheetosach, stary, ja w dżungla.
<laughs> No to, stary, ale krew w nas płynie ta sama, stary.
<laughs>
A to stary, z racji tego, że całkiem dawno cię nie było na serwerze, a trochę rzeczy się pozmieniało, to co sądzisz o tym, żebym zaprowadził cię do ekspiarki zrobioną przez Xertexa w Endzie? Zaprowadził cię do Endu w ogóle.
Stary, mogę podtrzymać twoje okulary? Ja pierdzielę, stary, niesamowite rozwiązania tutaj praktykujecie. Xertex takie rzeczy buduje dla ludzi.
Xertex zbudował, tak, dla, wyobraź sobie, że dla ludzi, sam z siebie, sam z siebie.
On dla ludzi coś zrobił. On sam, nikt go nie zmusił, stary, tak?
Nikt, ani jedna osoba.
Nikt go nie bił, tak? W Endzie powstała ogromna farma Endermanów zbudowana przez Xertexa, dzięki której możemy pozyskać nielimitowaną ilość pereł, aczkolwiek po tym wszystkim Łukaszek zaprosił mnie jeszcze raz do swojej bazy, gdzie chciał mi coś pokazać.
Stary, muszę ci jeszcze pokazać jedną rzecz w tym pokoju dla Felipezy, bo ozdobiłem go troszeczkę.
Mm, okej. Ale przecież w trakcie zorientowałem się, że Łukaszek coś knuje i po upewnieniu się, czy posiadam wystarczająco dużo totemów, aby się obronić, wszedłem do owego pomieszczenia.
Stary, ty w tym czasie, jak będziesz przeglądał ten piękny obraz Leonardo da Vinciego, to ja w tym czasie zrobię małe przemeblowanie.
Nie no, co ty próbujesz? Dlaczego to robisz?
Stary, powiem ci tak, jeden z twoich kolegów z ekipy ma dług.
Ale no, ale no to u Felipezy ma ten dług, no.
Ale stary, jest nim Pix. Jestem serdecznym przyjacielem, jestem serdecznym przyjacielem Felipezy i zostałem bardzo uprzejmie poproszony, abym po prostu dług odebrał, więc nie jest to nic personalnego, aczkolwiek będę musiał, stary, ukrócić trochę twój żywot.
A my jesteśmy przyjaciółmi przecież. No nie, no ale zostaw! W ciągu mojej przerwy od S M P teamy się pozmieniały. Tak jak na początku byłem z Felipezą, Assassinkiem oraz Savarsem, to teraz zawarłem sojusz z Binksem. Wskutek czego, godząc się na propozycję Łukaszka z początku akcji, zapomniałem totalnie o tym, że jest on w drużynie razem z Felipezą, a Binks posiada z nim niewyjaśnione porachunki. Przez to wcześniej nie skapnąłem się, że może być to pretekst do pośredniego załatwienia sprawy. Zostaw mnie, no ej!
Stary, niestety nie jestem w stanie cię zostawić.
No, możesz!
O, ja sobie tutaj załaduję dorożki.
Może, ej, no nie, ty masz jeszcze ten miecz. Ej, mam bloki, poczekaj, ja sobie stąd ucieknę, co ty na to, stary? Bo ja w ogóle healingu nie mam, ale możesz mnie zostawić?
Stary, wydaje mi się, że
Proszę cię.
Stary, ja też nie mam healingu, walka jest bardzo wyrównana.
<laughs> No zostaw mnie, no.
Nie, stary, ty masz truciznę. Ej, stary.
Zostaw mnie, stary.
Nie, stary, wracasz.
Odwal, odwal się ode mnie, proszę cię.
Nie, stary, wracasz. Stary, gdzie ty jesteś w tym momencie? Proszę to powiedzieć. Proszę mi powiedzieć, gdzie ty jesteś. Stary, bo będzie trochę inna zabawa.
Stary, mnie, ja jestem wszędzie i mnie nie ma, nie?
W tym momencie... Oj, stary, ja słyszę, jak ktoś jedzonko sobie tutaj spożywa. Oj, sta...
Neury! <laughs> Nie no, stary, kończę cię, co ty będziesz człowieku bi...
Stary! Oj!
Haha, to temik! To temik!
No, temiasz, to temiasz, pewnie, że to temiasz.
Kurwa, giniesz, giniesz!
Nie, ty giniesz! Nie, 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 nie!
Chodź tu. Umierasz, stary.
Nie!
<laughs> Mam cię! <laughs> Ej, to stary, poszło ci, poszło ci wyśmienicie, stary, serio, stary, poszło ci.
Stary, ja nie, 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 mój drogi, nie, ale to totalnie.
Co ty gadasz za farmazony, stary? Ale masz fajnego seta, stary, gdzie jesteś? O, siema, <laughs> siema, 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 stary, siema, stary.
Stary, jesteście totalnie zniszczeni. Wychodzisz stąd, wychodzisz stąd w tym momencie.
Poczekaj, seta muszę wziąć, stary, ale oddaj seta, stary. O nie, totem, oddaj mi totem, stary, no ej.
O, stary, no dobra, dzięki wielkie.
Oddawaj, no bo cię wyzeruję zaraz, stary. Proszę cię, stary, przesadziłeś pałę, Binksa mi nie będzie nikt obrażał, stary.
Stary, kopiącego, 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 powiedziałeś?
Binksa się nie tyka, rozumiesz? <laughs> Zostaw, stary, weź to se wejdź, stary.
Co ty powiedziałeś jeszcze? Co ty po... Siekiery cię!
Nie no, człowieku, opanuj się, zejdź na ziemię, pa, położysz to i masz, kurwa, wygodne strasznie, stary.
Nie, o, tutaj. <laughs> O, stary, a to ciekawe akurat, dzięki.
W międzyczasie na serwer dołączył Jajcob, z którym postanowiłem nawiązać sojusz. W trakcie przygotowywania dla niego zestawu powitalnego, Izer zabił Jajcoba, wskutek czego wraz z Felipezą pośpieszyliśmy mu na ratunek. Co on ci dał za itemy? Tak po prostu cię zabił?
No jakiś gówno mi dał. Tak.
Tak z dupy?
Stary, ale, ale, ale dropnąć to... Stary!
On ci dał jakieś najgorsze itemy, stary, ja mu zaraz wtedy
Stary!
Ja wiem, stary.
miecz między oczy.
Ta zniewaga krwi wymaga, no.
Izer, co to miało znaczyć?
Go zabiję. Cześć, Izer.
Nie było, nie było żadnego, żadnego zakazu, to była dobra wymiana.
Ja ci mówiłem, że nie chcę, stary.
Dobry start.
Izer.
Miałeś, miałeś do wyboru.
Ja, śmierć albo śmierć za Takie dostałem.
Izer. I, dobra, dobra Izer, no to ja się, no to ja się z tobą też tak wymienię. Zapraszam na spawna, stary.
Ej, ty.
Ja już się z nim mieniam! Do boju!
Ej, co ty robisz? Ty bijesz.
Dawaj go, siwy!
Spawna, stary.
Walimy go!
Kenzi,
On ma...
Ale ja nie wiem, gdzie
Kenzi.
Czekaj, on ma poty no na dole.
on jest, ale nie wiem, gdzie on jest.
Patrz, na F pięć, na F pięć czego
Czego tak robisz?
Izer.
cię robię. Jak ty masz miecz dziwny, człowieku, coś ci się pali na tym mieczu.
<coughs> Co wy robicie, panowie?
O kurwa, ile ty bijesz! Jako już Izer posiada duży procent swoich atrybutów, a ja posiadam szybkie nogi, to nasza walka do niczego nie doprowadziła i postanowiliśmy ponegocjować.
Czemu mnie bijesz?
Dobra, Izer, słuchaj mnie, zostawię cię w spokoju, od, oddaj mi tylko mojego dropa z jej, z Jajcoba i będzie git.
Możemy, możemy go razem otworzyć i zobaczyć, co z niego wyleci.
No co ty mówisz, Felipeza?
Co wy na to?
Felipeza, co ty tak, tak mówisz?
Tylko musimy, musimy...
Tak, tak brzydko?
Stary, no, trze-,
Musimy chłopaki pokojowo
Ale przecież, ale przecież
trzeba odzyskać jej...
żyć.
Jajco to jest nasz kolega.
Trzeba Jajcobowi dropa odzyskać, stary.
No ale dropa, no ale jego głowę też mu trzeba ten skrócić.
Jej, jej co dos... Czekajcie, jak...
Ale czego, co on dostał tej temy, człowieku, to się można nimi podetrzeć, człowieku.
Czekajcie. Jajco... Ja... To była taka dobra wymiana na start.
Jaka wymiana?
Aha, no tak. Dobra wymiana na start, sword.
O, no to Jajcob da ci ten miecz, który ty mu dałeś, taki dobry w końcu, nie?
O.
Nie, nie. Tamten nie chcę.
Taki dobry, no wykwintne itemy. Najwyższa półka przecież. Czemu nie chcesz?
Stary, przecież to był dobry trade, to była bardzo dobra, uczciwa wymiana, stary.
Taki...
Była, wy-, była uczciwa wymiana, ale, ale no tutaj inne warunki teraz są.
Uczciwa wymiana przecież, co? No to uczciwą wymianą będzie twoja głowa za te itemy. No i zajebiście, dogadaliśmy się. Super, możemy zaczynać? Końcowo doszliśmy do porozumienia z Izerem, dzięki czemu mogłem przejść do konsultacji z Jajcobem.
Daję mu dropa, ale mieczyka nie oddaję. To samemu mi się teraz przykro zrobiło, tak mi dogadaliście. Sorry Jacob, że tak wyszło. Yy, ale otwórz dropa, zobaczymy, co ci z niego poleci.
Albo, do, a nie lepiej, żeby on do Endera odłożył sobie tego dropa i ewentualnie.
No, no może.
Ze startu, stary, żeby ułatwić tobie rozgrywkę na samym starcie, chcę ci wręczyć oto te przedmioty, e, plus do tego jeszcze dwa totemiki i połowę moich rewów, które mam przy sobie, ku... Załóż sobie ten totem, bo to niebezpiecznie bywa, stary, wiesz jak jest. Dobra, stary, to mam do ciebie pytanie, najważniejsze w sumie dzisiejszego naszego spotkania.
No, dawaj.
Chciałbyś nawiązać ze mną sojusz na tym wspaniałym S M P?
No chciałbym.
To było entuzjastyczne, stary, naprawdę postarałeś się, postarałeś się, niezmiernie. Wyszło ci to, wyszło ci to. W każdym razie, stary, abyśmy mogli nasz sojusz nawiązać, bo u mnie, u mnie to pracuje tak, że albo mam Sojusz, sojusz, albo nie mam w ogóle sojuszu. Musimy, stary, podjąć pakt krwi. Pakt krwi polega na tym, że po pierwsze, nikt z nas nie może się ciebie zabić, e, ani bić, czy cokolwiek, nie wiem, zaprowadzić do trapa i tak dalej, żadnych podstępów, mo- do momentu, aż nie zerwiemy tego paktu krwi. I uwaga, pakt krwi możemy zerwać tylko w momencie, kiedy obie strony się zgodzą e, i będą do tego skłonne. Jeśli na przykład jedna osoba będzie chciała, ale druga no, nie będzie tego chciała, no to pakt krwi nadal obowiązuje. Rozumiesz? Jesteś chętny na coś takiego? Jesteś, jesteś stary, jakby wiesz, in?
Jestem.
No to stary, na trzy cztery się hitamy z łapki, no i wszyscy są szczęśliwi. Ja nawet stary zdejmę seta, żeby być człowieku tak jak ty, równy i możemy się hitnąć z łapki, stary. Dobra, to trzy, cztery. No i zajebioza.